Nie zgadzam się z tą kwotą i nie zgadzam się w ogóle z żadną kwotą na Kotwicę Kołobrzeg. To jest chyba pięć K, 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 no piękna i w ogóle litera i pięć K. Pan Stanisław Trojanowski jest też takim monarchą. Nie wiem, na jakiej zasadzie działa tam Rada Nadzorcza, czy im płaci pan Stanisław Trojanowski, ale to już nie moja sprawa. Dlaczego się z tym nie zgadzam, z tymi pieniędzmi? Dlatego, że na sercu moim leży mi sport młodzieżowy. Jeśli mamy jakieś pieniądze, przeznaczać, przeznaczajmy na sport młodzieżowy i tak przecież drugi milion, tak, bo to sześćset tysięcy, wcześniej było milion dwieście, drugi milion idzie na Kotwicę Kołobrzeg piłkarską. To, to, to też duże pieniądze. Nie ma tam naszych wychowanków, zarówno w zespole Kołobrzeskiej Kotwicy Koszykarskiej, jak w zespole piłkarskiej Kotwicy. Dlatego ostatnio robię, robię jakąś taką misję, może to jak z filmu Janusza Rzeszewskiego nie będzie ostatnia misja. Promujmy naszych młodych, fajnych sportowców, jak Julia Antolak, mistrzyni Polski szachów, dwudziesta, dwudziesta czwarta zawodniczka ostatnich mistrzostw świata w Mariborze, jak Marta Ściukiewicz, świetna pływaczka. W Kołobrzeskiej Kotwicy Koszykarskiej, która już nie jest spółką miejską, no, no, no sobie radzą chłopaki, niech sobie grają, niech zdobywają sponsorów, ale dlaczego, dlaczego jestem przeciw? Dlatego, że jest wiele innych naprawdę bardzo ważnych spraw, w które można te pieniądze włożyć, sześćset tysięcy złotych. Na ostatnim spotkaniu Komisji Rewizyjnej spytałem się pana Grzegorza Czakajskiego, który, jak wiemy, jest skarbnikiem, moim zdaniem takim sobie, Urzędu Miasta w Kołobrzegu, czy ta kwota przeznaczona już w tym projekcie budżetu, będziemy dwudziestego pierwszego grudnia na sesji Rady Miasta mówić, jest kwotą ostateczną. Uśmiechnął się pan Grzegorz i powiedział, że nie wie jeszcze, ale generalnie chyba tak, a tak w ogóle to on się nie zna, nie, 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 nie wie, o co się rozchodzi i to trzeba pytać się pana prezydenta. Moim zdaniem i tak to jest duży, yy, mimo wszystko, duży krok do przodu, że nie ma <laughs> miliona dwustu, tylko jest sześćset tysięcy, ale o sześćset tysięcy cały czas za dużo. Jacek Woźniak będzie startował na prezydenta Kołobrzegu, Cezary Kalinowski będzie startował na prezydenta Kołobrzegu. I tutaj oni będą wszystko. Nie chcą się skłócić z żadną grupą, która w jakiś sposób może im przysporzyć głosów. Taką grupą silną od wielu lat są oczywiście kibice Kołobrzeskiej Kotwicy. Pamiętamy, co mówił pan Henryk Bieńkowski, co mówił pan Bogdan Błaszczyk, ówcześni prezydenci, co mówił Sebastian Karpiniuk, co mówił Janusz Gromek, startując na prezydenta, co mówił w końcu Marek Hok, startując na posła. To jest grupa do zagospodarowania, czyli czytaj, jak to mówi Janusz Gromek, to są nasze głosy. Ewentualne nasze głosy. Dlatego ani pan Cezary Kalinowski, yy, nieoficjalnie wszyscy mówią o tym, że ma wielką chrapkę na to, żeby wystartować w najbliższych wyborach na prezydenta Kołobrzegu, ani pan Jacek Woźniak, już notoryczny kandydat Sojuszu Lewicy Demokratycznej, nie, nie pójdą na wojnę z kibicami Kotwicy Kołobrzeg, będą szukać głosów również u nich.